Obejrzałem finał Mistrzostw Świata i strzeliłem bramkę na stadionie Legii. W Warszawie po raz kolejny odbyły się Mistrzostwa Świata Dzieci z Domów Dziecka, a po meczu finałowym wraz z innymi osobami, które możecie znać z internetu, zmierzyliśmy się w dwóch meczach pokazowych.
Jesteśmy, widzowie, w Warszawie na Mistrzostwach Świata Dzieci z Domu Dziecka, czyli Mundial.
W finale zmierzą się ze sobą reprezentacje Ukrainy oraz Słowacji.
A za chwilę też będzie mecz pokazowy, w którym wystąpię ja i wystąpią inni influencerzy. Dlatego, widzowie, oglądajcie do końca, bo będzie się działo. Dzisiaj no musimy coś strzelić fajnego i miejmy nadzieję, że się uda.
Ale oczywiście na samym początku trzeba zrobić to, co najbardziej lubię w tych eventach, czyli spotkać się z wami, widzami. Dlatego już teraz, widzowie, zostawcie łapkę w górę, w komentarzu napiszcie mundial, a przypnę wam serduszko. No i jeżeli jeszcze tego nie robicie, to naciśnij na dole przycisk subskrybuj, a my nie przedłużając przechodzimy do meczu. I chociaż mecz był bardzo zacięty, padło w nim wiele bramek, a dzieciaki pokazywały, że potrafią grać w piłkę, to o tym, kto wygra, musiały decydować rzuty karne. Tutaj było wiele emocji, bramki, parady bramkarzy, i jeszcze więcej bramek i jeszcze więcej obron bramkarzy. Finalnie wygrała Ukraina.
Nie wiem, czy będzie mnie słychać, bo jest bardzo głośno, ale Ukraina właśnie została mistrzami świata, także Ukraina świętuje, za moment wchodzimy my. Mamy podobno dwa mecze, pierwszy z dziennikarzami, a drugi właśnie ze zwycięzcami całego turnieju.
Jak się później okazało, nie ze zwycięzcami, ale z dzieciakami, które brały udział w tym wydarzeniu.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na murawie.
Dlatego wyszliśmy na murawę, chwilę się porozgrzewaliśmy, moim partnerem do rozgrzewki był Kamcio, którego oczywiście znacie i lubicie, i przyszedł czas na mecz. Szybkie ustalenie składu i taktyki, w międzyczasie musieliśmy wymyślić nazwę naszej drużyny.
Dobra, chodźcie! Dajcie, krzyczymy twórcy, dobra? Dobra. Kto wygra mecz? Twórcy! No i mamy to! Aha, dobra, ja do siebie na ławę. <laughs>
I łącznie zagramy dwa spotkania, a każdy z nich będzie trwało po 15 minut. Pierwsze spotkanie rozpoczynam na ławce.
No i elegancko. No i tak to się robi. Witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku zmierzymy się najpierw z drużyną telewizji i chyba dziennikarzy. Później zagramy z młodymi, gniewnymi zawodnikami. Boisko jest skrócone, gramy 8+1, więc na pewno będzie fajnie.
W międzyczasie widz dał mi wyzwanie.
Greedy, jak strzelisz gola?
Postaram się, dobra? Jak strzelę, to zrobię.
I jeszcze przed pierwszym gwizdkiem doszło do czegoś takiego.
Ja pierdzielę. Okay.
I to ekipa telewizyjna jako pierwsza przeszła do ataku.
Brawo! Dawaj, Kamcio, ze strzałem!
Dużo tutaj akcji prawą stroną ekipa telewizyjna próbuje przeprowadzać, ale musimy podkreślić postawę Maćka.
Ty, ale oni
I tradycyjnie musiał być jakiś centrostrzał.
Ale nas klepią.
I nawet gdy próbowaliśmy wyjść z kontratakiem, to drużyna z telewizji szybko do nas dobiegała i niszczyła nasze akcje.
Kotnego. Tam już jednak było gęsto od czarnych koszulek. No i widzimy tutaj
I chociaż mieliśmy również swoje akcje, swoje takie zrywy, to nie potrafiliśmy tego sfinalizować. Albo za mocno wypuszczaliśmy piłkę, albo źle strzelaliśmy. Jednak najważniejsze to, że wciąż było 0-0. A oto nasz początkowo najgroźniejszy strzał, który wylądował troszkę nad bramką, ale była tutaj siła i to się liczy. A po tym strzale wszedłem na boisko. Jak się później okazało, wraz ze mną na boisko weszło kilka osób, które nigdy nie miały styczności z piłką, przez co drużyna telewizji to wykorzystała.
Chodź do niego, do niego.
Gdzie ja stoję? Bo ja się pogubiłam.
Tutaj.
Tu stoję.
Tu, no.
Ale broń Boże, nie chcieliśmy się poddawać i napędzaliśmy kolejne akcje. I tutaj też muszę przyznać, że gdy otrzymałem zaproszenie na turniej, na to całe wydarzenie, to myślałem, że tutaj będzie troszeczkę, może nie niższy poziom, ale że bardziej będą wszyscy grać tak na luzie, a ekipa telewizji tutaj bardzo mocno się spięła, jak zresztą widzicie w tej akcji.
Dobra, mamy wyblok. Kontra, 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 masz lewo! Ale tryhardy, Jezu. Przynajmniej fani są. Cześć! Kurwa, jaki ślizg.
No przyznam szczerze, że jadąc na Mistrzostwa Świata Dzieci z domów dziecka, nie spodziewałem się, że ktoś będzie robić wślizg na prostej nodze. I w kolejnej akcji próbowałem wziąć ciężar gry na siebie, dlatego zrobiłem tutaj zwód, uciekając do skrzydła.
Chodź, chodź, chodź! Chodź!
Tam lekka przepychanka, wywalczyłem piłkę, następny zawodnik, kolejna przepychanka. No i tym razem piłki nie udało się odzyskać, ale walczymy do
I tu będzie
z ich
końca.
tak, tu jest walka, to mi się podoba, kibice krzyczą.
strony.
I serio, dziękuję za wsparcie na tym meczu. A już w kolejnej akcji zostaliśmy rozklepani po profesorsku. Trzy szybkie zagrania, przyjęcie piłki i strzał w samo okno, bramkarz bez szans. I chwilę później mieliśmy swoją sytuację, gdzie dostałem piłkę, skręciłem sobie jednego i drugiego zawodnika, chciałem nawrócić, nie było miejsca, więc podałem do środka, tam górna piłka na lewą stronę.
Chodź, chodź, chodź! Chodź, chodź, chodź!
Radziu przy piłce, który bardzo fajnie chciał poszukać zawodników. Bramkarz wypluwa piłkę, jeszcze próba dobitki, prawie miałem to na nodze, nie udało się i sędzia zakończył to spotkanie.
Chodź! Aj, aj, aj. Ciekawe.
W pierwszym meczu przegraliśmy 3-0.
Dzięki bardzo.
A ja wykorzystałem przerwę na to, aby spędzić ją z wami, widzami.
Oj, tak nie można, wiesz, bo to ochrona. No, śmiało. Piernicz dostaniesz. Ja dostanę? Ja pierdzielę.
I przyszedł czas na nasz drugi mecz, tym razem z dzieciakami.
Młodzi gniewni.
I już od pierwszych minut można było zauważyć kilku zawodników, którzy na pewno się tam wyróżniali, jak na przykład ten z numerem 11, który robił przewagę na boku.
Brawo! Super!
Później była jeszcze okazja do zdobycia bramki, dwa nawinięcia i strzał zablokowany.
Dawaj, Cyprian!
Chwilę później to my mogliśmy strzelić bramkę.
Patrz, patrz, patrz!
Grzesiu, solowa akcja, podanie do mnie, tutaj troszeczkę za mocno piłka odskoczyła.
Aj! Ale mocna! <laughs> Ale pomysł był dobry!
I co? Gramy dalej, czekając na swoje okazję.
<laughs> Ale następnym razem będę wiedział i będę wiesz.
Wybijamy piłkę z naszego pola karnego, tam ja ją przyjmuję, dosyć ładnie swoją drogą. Uciekam do prawej strony, przepycham sobie jednego obrońcę, robiąc miejsce, próbuję dośrodkować, jednak on tam wsadza nogę i mamy rzut rożny, z którego nie mamy korzyści i narażamy się na kontratak.
Brawo.
Jedenastka znowu przy piłce, skręca sobie jedną zawodniczkę, podanie i to mogła być bramka.
Ten jest dobry, nie? On tam tak kręci.
Powinniśmy przegrywać. Ale żeby nie było, również mieliśmy swoje stuprocentowe sytuacje, jak na przykład ta, gdzie lewą stroną napędzaliśmy atak, podanie wzdłuż pola karnego, tam jest Kuba, który ma pustą bramkę i nie trafia, nie trafia i wciąż jest 0-0.
Patrz, patrz, patrz! Kurwa, świetnie. Wejdzie, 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 dobrze!
I gdy chcieliśmy przeprowadzić szybki kontratak, to piłka niestety nie dotarła do mnie, co wykorzystała ekipa dzieciaków.
Patrz, patrz, patrz! Świetny pomysł. Ale mnie chciał poszukać dobrze.
Najpierw strzał w poprzeczkę i dobitka już do bramki, dlatego przegrywamy.
Nie! Faul.
A jeżeli chodzi o ten strzał rzutu wolnego, czapki z głów.
Rozstrzygnięcie, czy Państwo to widzieli, tego gola?
Wow. Dawaj, dawaj.
Na szczęście szybko na to odpowiedzieliśmy.
Idź, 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 Kamcio, do prawej, do prawej, Kamcio!
Udało mi się zdobyć bramkę i tak jak wcześniej obiecałem widzowi, zrobiłem greedy.
<laughs> Brawo. Mamy to!
I sędzia zarządził, że idziemy na przerwę.
Wymieniamy cały teraz?
Nie wiem, nie.
Też bym został sobie, jak ten można.
Ja zostaję.
Zostaje?
Zostaję.
Yeah!
Na szczęście drużyna uznała, że mam zostać i zagrać cały mecz.
Dobra, jest bramka, czyli nie ma aż takiej kompromitacji. Teraz podobno zostaje jeszcze na boisku, więc fajnie, ale trzeba przyznać, że momentami fajnie z nami jeździli, mogli strzelić o wiele więcej, ale jest 2-1 do przerwy i druga połowa przed nami. Taktyki! Bo my profesjonalna drużyna jesteśmy, my wszystko mamy przemyślane, to nie tak, że teraz ustalamy.
I rozpoczęliśmy drugą połowę drugiego spotkania.
Jestem!
Spoko ziomeczku. Ale teraz atakują.
I jako że graliśmy na spalone, nie mogłem podać do mojej lewej strony, dlatego szukałem Kamcia i liczyłem na to, że wejdzie troszeczkę przed bramkarza, jednak tam miał jeszcze przed sobą obrońcę, a bramkarz dobrze wyszedł i nic z tego nie mamy.
Przed bramkarza, szkoda, szkoda. Fajnie mi się włączył, sorry.
I w tej samej akcji udało nam się zdobyć piękną, fenomenalną bramkę samobójczą.
O!
Jest gol, jeszcze
Mamy bramkę!
Nura do niej.
Strzeliliśmy! Ej, 2-2, bo my strzeliliśmy!
I dzieciaki zaczęły się z nami bawić.
Ale porobił pięknie i strzel to.
Oj, gramy z dzieciakami, takie na chama niepotrzebne, spokojnie. Sio!
Mieliśmy też groźny strzał Kamcia prosto w trybuny.
Kamcio!
Piękne przerzuty. No i niestety stratę bramki również.
Ale la zabawa.
No i mamy kolejną bramkę. Mamy bramkę numer 4, która w zasadzie rozstrzyga kwestię.
Szczerze, brawo, zasłużone, zasłużone.
Chwilę później straciliśmy kolejną bramkę, a zdobył ją chyba najmłodszy zawodnik na boisku, więc brawo!
Piona!
I oczywiście gratulacje.
Świetnie! Koniec spotkania, przegraliśmy oba te mecze. Pierwszy z dziennikarzami, którzy szczerze na mocnej spinie grali. W drugim meczu udało mi się strzelić bramkę, grałem, o ile dobrze pamiętam, cały mecz. Fajnie, że przegraliśmy tak szczerze, bo my piłkarzami nie będziemy. A ci młodzi zawodnicy, którzy tutaj byli, być może za niedługo jakaś kadra, pierwsza, druga liga, może ekstraklasa albo coś za granicą. Dziękuję za oglądanie, wpadajcie w opis, bo tam są fajne rzeczy i do następnego. Siema!